Dlaczego, Boże, odrzuciłeś na wieki? Płoniesz gniewem przeciw owcom Twojego pastwiska. Pomnij na Twoją społeczność, którą dawno nabyłeś, na pokolenie, które wziąłeś w posiadanie, na górę Syjon, gdzie założyłeś sobie siedzibę. Skieruj Twe kroki ku ruinom bez końca. Nieprzyjaciel wszystko spustoszył w świątyni. Ryknęli Twoi przeciwnicy w środku namiotu spotkania. Zatknęli swe proporce. Można było ich poznać jak tego, co wznosi wysoko siekiery wśród gąszczów. Wszystkie jego bramy wyłamali razem, zniszczyli toporem i kilofem. Na pastwę ognia świątynię Twoją wydali, doszczętnie zbezcześcili przybytek Twego imienia. Rzekli w swym sercu, razem ich zniszczmy. Spalili w kraju wszystkie miejsca świętych zgromadzeń. Już nie widać naszych znaków i nie ma proroka, a między nami nie ma, kto by wiedział, jak długo, jak długo, Boże, będzie urągał nieprzyjaciel. Czy wróg zawsze będzie bluźnił Twemu imieniu? Czemu cofasz swą rękę i trzymasz swą prawicę w zanadrzu? Bóg jednak od początku jest moim królem, który na ziemi sprawia ocalenie. Ty ujarzmiłeś morze swą potęgą, skruszyłeś głowy smoków na morzu. Ty zmiażdżyłeś łby lewiatana, wydałeś go na żer potworom morskim. Ty otworzyłeś źródła i strumienie, Ty wysuszyłeś rzeki stale płynące. Twoim jest dzień i noc jest Twoja. Ty światło i słońce utwierdziłeś. Ty ustanowiłeś wszystkie granice ziemi. Ty utworzyłeś lato i zimę. Pamiętaj o tym, wróg cię lży, Panie, a lud niemądry uwłacza Twojemu imieniu. Nie wydawaj na zatracenie duszy Twej synogarlicy, o życiu Twych ubogich nie zapominaj na wieki. Wejrzyj na Twe przymierze, bo się napełniły zakątki kraju jękiem i przemocą. Niechaj uciśniony nie wraca ze wstydem, niech ubogi i biedny chwalą Twoje imię. Powstań, o Boże, prowadź swoją sprawę. Pamiętaj o zniewadze, którą co dnia wyrządza Ci głupiec. Nie zapomnij o krzyku Twoich przeciwników. Zawsze się podnosi zgiełk powstających na Ciebie.